To jest podcast AI Codziennie i w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Ciebie następujące newsy. Modele Gemini 2.5 Flash i Flash‑Lite, laptop z agentowym AI, Humain Horizon Pro, system ATLANTIS do autonomicznego wykrywania zagrożeń cybernetycznych oraz współpracę Intel plus NVIDIA nad sprzętem AI. Zaczynam od Google'a, bo to zawsze intrygujące, gdy ktoś podkręca własny model. DeepMind wypuścił wersję Gemini 2.5 Flash i Flash‑Lite, które mają działać szybciej, generować mniej tokenów wyjściowych oraz lepiej korzystać z multimodalności i narzędzi. Celem jest zmniejszenie kosztów i zwiększenie efektywności, szczególnie przy użytkowaniu na żądanie i w scenariuszach produkcyjnych. Model Flash‑Lite redukuje liczbę tokenów o połowę, a Flash też znacząco, przy jednoczesnym zachowaniu jakości i lepszego wykonywania instrukcji. To sygnał, że rozwój AI nie polega już tylko na więcej parametrów, ale na sprytnym balansie między jakością, kosztem i latencją. To przejście ku lekkiemu AI, które potrafi działać z rozmachem, ale bez marnowania zasobów. Przechodzę teraz do sprzętu, bo AI w komputerze to fajna zabawa, ale AI, która jest agentowa w integracji z systemem operacyjnym, to coś więcej. Firma Humain we współpracy z Qualcomm zapowiada laptopa Humain Horizon Pro, który działa na systemie Humain One OS. To interfejs do zarządzania zadaniami, kreatywności i współpracy bazujący na AI. Sprzęt oparty na Snapdragon X Elite z wydajnością, która ma dorównać ludzkiej myśli. Tak twierdzą przynajmniej autorzy. Integruje też lokalny model Alam oraz ma być zoptymalizowany pod zadania agentowe i współpracę z chmurą. To krok w stronę komputera asystenta, nie tylko narzędzia. Następnie opowiem o cyberbezpieczeństwie, bo tu AI wchodzi, by samemu znajdować potencjalne zagrożenia i o nich alarmować. Zespół ATLANTIS zaprezentował system, który łączy modele językowe z analizą kodu i symboliczną egzekucją do automatycznego wykrywania luk i generowania poprawek w oprogramowaniu. To nie tylko identyfikacja błędów, ale naprawa autonomiczna i skalowalna. Projekt wygrał zawody DARPA AI Cyber Challenge i ma dobrze rokować na przyszłość ochrony infrastruktury krytycznej. Dla świata kodu to szansa, że wiele potencjalnych luk będzie wyłapanych, zanim trafią do produkcji. Na koniec zmieniamy perspektywę. Intel i NVIDIA ogłosiły współpracę, by razem projektować przyszłe generacje serwerów, CPU i łączeń typu NVLink, by szybciej wpływać na wzrost wydajności zarówno w centrach danych, jak i w komputerach klienckich. To ruch strategiczny. Intel wnosi doświadczenie w budowie własnych procesorów oraz technologię produkcji, NVIDIA akceleratory i ekosystem GPU. To pokazuje, że partnerstwa sprzętowe będą równie ważne jak algorytmy. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek już niebawem.